Wymiatacze.
Mądry przedszkolaczek.
Jan Brzechwa "Na Wyspach Bergamutach".
Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie. I tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema. I tylko wysp tych nie ma!
Wysp tych nie ma!
Proszę, polubcie nasz film i subskrybujcie nasz kanał.